Cześć, z tej strony Karol Bocian. Dzisiaj kolejny tutorial od VJ, dzień 43. Zobaczymy sobie, jak wyświetlić naszemu użytkownikowi taki jakby schemat tabeli, kiedy nasza tabela się długo ładuje. Jak coś takiego zrobić? Już Ci pokazuję. Chcesz budować aplikację webową? Skorzystaj z platformy no-code, gdzie bez programowania w Bubble.io bardzo szybko stworzysz sobie aplikację webową. Będziesz mógł ją wrzucić też w App Store albo w Google Play. Ja jestem Karol Bocian, od lat programuję oraz tworzę oprogramowanie, a Tobie oferuję kilka rzeczy. Konsultacje z Bubble.io, abyś tworzył jeszcze lepsze aplikacje, kursy, w których nauczysz się, jak tworzyć aplikacje w Bubble.io od podstaw. Możesz też zamówić po prostu aplikację u mnie, a ja ją dla Ciebie zrobię. I na sam koniec perełka, możesz po prostu zostać moim wspólnikiem. Ja będę robił aplikację, a Ty będziesz robił biznes z tym właśnie związany. I koniecznie zapisz się na mój newsletter, aby dowiedzieć się o najnowszych rzeczach w Bubble.io oraz w moim małym świecie. Jeżeli jesteś zainteresowany, pisz śmiało na mój e-mail, znajdziesz go w opisie tego filmu. Hej! Mamy sobie jakąś tabelę. Załóżmy, że mamy tabelę, która się ładuje bardzo długo, więc dodajemy sobie tutaj tabelę. Ta moja tabela raczej będzie się krótko ładowała, więc to nie do końca nam pięknie zadziała, ale budujemy sobie jakąś tabelę, szukamy tu rzeczy, wyświetlamy na przykład użytkowników i ona nam się długo ładuje, więc tutaj będzie się ona wyświetlała taka na początku pusta, po prostu nie będzie tam nic, a dopiero potem się załaduje nam dane i się wyświetlą. Więc jak zrobić, żeby to wyglądało trochę ładniej? Możemy zbudować sobie tak jakby szkielet naszej tabeli w innym narzędziu i wyświetlić sobie tutaj taki szkielecik, żeby nasz użytkownik widział, że o, tabela się załadowała, a tylko dociąga nam dane. Jak coś takiego zrobimy? Zobaczmy. Bierzemy sobie tabelę, mamy ją repeating group, a następnie dodajemy HTML, który będzie tej wielkości, co ta nasza tabela. Więc tutaj mamy już layout ustawiony OK i wrzucamy tu odpowiedni HTML. Możemy go sobie wygenerować na stronie Skeleton React. Możemy tutaj więc porysować sobie naszą tabelę, popatrzeć sobie, jak ta nasza tabela wygląda. Powiedzmy w taki sposób, ma jakieś różne tutaj elementy, ma nagłówki i tak dalej, więc sobie budujemy. A możemy, jeżeli ładujemy na przykład konto z Facebooka albo z Instagrama, to wykorzystać sobie coś gotowego, więc możemy sobie, załóżmy, wziąć to, OK. Następnie przejdziemy sobie tutaj do zakładki SVG, kopiujemy to do clipboard, do naszego schowka i wrzucamy ten fragment tutaj. No i teraz robimy sobie, że to normalnie nam się nie wyświetla. This element is visible on page load. Nie dziękuję, a wyświetla się tylko wtedy, kiedy nasze repeating group user ładuje się. I tak będzie nam to działało, ale w moim przypadku ta tabela się będzie wyświetlała bardzo szybko, więc to ładowanie tylko nam mignęło. Więc żeby Ci pokazać, jak to ładowanie normalnie by wyglądało, kiedy ta nasza tabela się będzie ładowała długo, no oczywiście to musimy zrobić, że to jest widoczne, prawda? Że jeżeli nasza tabela się ładuje, no to chwilę tu miga. A żeby było dłużej, no to zobaczmy sobie, usunę ten warunek z wyświetlaniem Będzie mi się ten szkielet ładował cały czas, cały czas nam się wyświetlał, więc normalnie, jeżeli tabela by się długo ładowała, to by nasza strona wyglądała w taki sposób. Później, przy tamtym warunku, który przed chwilą usunąłem, zniknęłoby to i pojawiłaby się ta nasza wypełniona, już powtarzająca się grupa. I to wszystko, co chciałem Ci dzisiaj pokazać. Bardzo dziękuję za Twoją uwagę. Serdecznie zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału oraz do obejrzenia pozostałych materiałów. A jeżeli chcesz, abym zrobił dla Ciebie jakąś niesamowitą aplikację, napisz do mnie maila albo zostaw komentarz. Cześć!